Nie możecie ściągnąć drzwi z zawiasów albo nie możecie wsadzić drzwi na zawiasy, bo na przykład opaska albo jakieś, tak jak tutaj na nagraniu, elementy u góry blokują, abyśmy wsadzili drzwi na zawiasy. Jest na to prosty sposób. Wystarczy, że założycie od razu komplet zawiasów na drzwi, zanim wkręcicie drugą część zawiasów w futrynę. I wtedy na takim komplecie włożonym już w drzwi możecie powolutku, powolutku wkręcać, tak jak widzicie to na nagraniu, zawiasy w futryny razem z drzwiami. Lepiej może robić to zwykłym imbusem niż wkrętarką, żeby to zrobić delikatnie, precyzyjnie, a nie przekręcić na przykład jednego z zawiasów, bądź nie obrobić śrubki po prostu na zawiasie, bo wtedy może być już problem. W takim przypadku jak tak robimy, nie musimy podcinać zawiasów, co często niektórzy robią, a potem wiąże się to z tym, że z zawiasów wysypuje się, wylewa pyłek z ścieranego metalu i non-stop te ościeżnice są brudne i drzwi koło zawiasów właśnie. Oczywiście ten patent działa tylko na takie zawiasy, jakie widzicie na filmiku, a z innymi zawiasami, na przykład takimi, które mamy jednego bolca wkręcanego w drzwi, a drugie w ościeżnicę, też można sobie w pewien sposób poradzić, ale jest to już trudniejsze. A jeśli Wy macie jakieś sprawdzone pomysły czy patenty, to piszcie śmiało w komentarzach, lajkujcie i obserwujcie kanał, jeśli ciekawią Was takie treści.